Zostaw! Mówiłam, zostaw! Nie dotykaj! Jak ci znów przyłożę, to się nie pozbierasz. W tej chwili się uspokój. Jesteś okropny, przestań! Tylko mi wstyd przynosisz! Jesteś złym dzieckiem! Zobaczysz, oddam cię!
Nie zamykaj oczu na przemoc wobec dzieci. Reaguj! Masz prawo.
Kampania społeczna Rzecznika Praw Dziecka.
Monika Gering, witam Państwa w piątkowym wydaniu programu lokalnego. Rozpoczynamy jak zwykle od wydarzeń. Na terenie naszego miasta podtopionych zostało wiele ulic. Ostatnio o interwencję naszej telewizji poprosili mieszkańcy ulicy Zawiszy Czarnego. Olbrzymie kałuże oraz trawiaste bagno to widoki, jakie tam zastaliśmy. Przed Państwem krótka relacja Beaty Piechoty.
Urząd Miasta zrobił e, część ulicy asfaltowej, drugą część zostawił mieszkańców samych sobie. Drogę zrobił e, piaskową, wylotową. Droga jest nieprzejezdna, jak można zobaczyć. Woda spływa mi na działkę. Byle jaki deszcz, to woda stoi cały czas, a no jak większe ulewy, no to wszystko płynie do mnie.
Idzie od razu tu woda, wszystko w podwórko, bo nie ma nic. Powinno być jakoś odkopane, żeby ta woda zeszła, a nie zostawiona jest.
Zgłaszałam do y, spółki Wodociągi i Kanalizacja. No i później kazali mi zadzwonić do Straży Miejskiej, żeby mi worki z piaskiem przywieźli. Ze Straży Miejskiej pan źle ponoć usłyszał numer, bo na Zawiszy siedem zawieźli, nie na Zawiszy sto siedem. Za drugim razem, jak zadzwoniłam czterdzieści pięć minut, no przywieźli, nie powiem, że nie. No i kazali mi najlepiej wodę upuścić sąsiadowi na trawę, żeby przekopać.
Do sąsiada, sąsiad ma łąkę, trawę. A kto za nią będzie odpowiadał, jak mu zaleje łąkę? To przyjdzie sąsiad, zaskarży i przegra gospodarz tą sprawę.
Mamy dość intensywne opady deszczu na terenie miasta. Efektem tego jest występujące zjawisko tak zwanych lokalnych podtopień. Głównie mieliśmy problemy na ulicy Długiej za wiaduktem w kierunku Łodzi. To samo wystąpiło na ulicy Letniej i ulicy Przyrodniczej. Jeżeli gdzieś będą, będzie występować potrzeba, żeby te worki dowieźć, Po godzinie szesnastej jak najbardziej można dzwonić do Straży Miejskiej, do godziny szesnastej do Miejskiego Centrum Zarządzania Kryzysowego. Służby miejskie zadziałają.
Starałam się zadzwonić do centrum kryzysowe, jest coś takiego, tak? Tam nikt nie odbiera telefonu, także nie ma po co tam dzwonić.
Nasze telefony są cały czas włączone. Nie stoimy założonymi rękoma, na bieżąco realizujemy zadania z zakresu zarządzania kryzysowego wspólnie z Wydziałem Infrastruktury i, i Strażą Miejską, tak, realizujemy zgłoszenia przez mieszkańców, czyli jedziemy na miejsce, tak, i staramy się usunąć tym sprzętem, który tutaj firma M P G K jest w stanie nam dostarczyć, bądź też spółka Wodkan.
Jak tu można mieszkać i tak mieszkać, żeby tu nic miasto nie dbało, zrobiło sobie tam państwo drogę lepszym gościom, a biedniejszym zostawiło bez opieki. No niech pani by zobaczyła teraz, jak tu przejedzie, jak przyjdzie zima. Kto tu wyjedzie stąd? To przecież tutaj się pozabijają ludzie na tym zakręcie, jak będzie ślizgawica. No ja nie widzę innego wyjścia, tylko powinni się to miasto zaopiekować, tu zrobić jakiś porządek.
Nikt tutaj nic nie zrobi, moim zdaniem jest takie. Dopóki samochody, nie wiem, jakby może ktoś z Urzędu Miasta przyjechał, stanął w wodzie samochodem, by pani musiała któraś wysiąść w bucikach eleganckich albo po błocie się przejść, to może by coś zrobiła.
Jak zrobili tyle, powinni zrobić i dalej. Jak się jest w Rzymie, to i papieża się widzi, tak?
Na chwilę obecną jest realizowany tam projekt odwodnienia tutaj części Chełmów poprzez ulicę właśnie Zawiszy i kolektora do Bzury, odprowadzanie wód deszczowych i w ramach tego projektu jest tylko ten fragment Zawiszy, który został wykonany w asfalcie oraz pozostała część Zawiszy od Łagiewnickiej w stronę P K P. W tym roku wykonujemy drugi etap do ulicy Letniej. Trzeba mieć też na uwadze to, że no tam są zabudowania w byłej pradolinie Doliny rzeki Bzury. No i tutaj też woda podziemna jest też bardzo płytko, więc no, tak jest taka sytuacja z podtopieniami może być często.
Dodajmy tylko, że po naszej interwencji Urząd Miasta wykazał większe zainteresowanie losem mieszkańców ulicy i zmieniamy temat. Dziurawe jezdnie to w naszym mieście niestety widok powszechny, jednak rozmiar ubytku, jaki powstał przy ulicy Piątkowskiej, robi naprawdę niekorzystne wrażenie. Kuba Niedziela.
Nieszczęścia chodzą parami. Gdy we wtorek, czwartego czerwca, wielu funkcjonariuszy służb miejskich pomagało ochraniać zalewane posesje, jeden z policyjnych radiowozów musiał zabezpieczyć fragment ulicy Piątkowskiej.
W okolicach Parku Miejskiego powstała olbrzymia dziura.
Wtorkowe ulewne deszcze spowodowały podmycie nawierzchni drogi wojewódzkiej siedemset dwa w Zgierzu. Doszło do powstania pokaźnej wielkości rzeczywiście dziury. Natychmiast ją zabezpieczyliśmy destruktem. Przez te dni ostatnie czekaliśmy, aż pogoda się troszeczkę ustabilizuje i natychmiast będziemy przystępowali do remontu masą na gorąco. Czekamy, aż pogoda się poprawi oraz sam destrukt zostanie nieco zagęszczony, tak żeby można było dokonać skutecznego remontu. Wykonamy go w ramach bieżącego utrzymania. Wykona to firma, która ma podpisaną z nami umowę. Koszt usunięcia tej wyrwy, koszt, koszt wyremontowania jej masą na gorąco obliczamy na rząd wielkości trzech tysięcy złotych. My oczywiście też na bieżąco monitorujemy to, co się dzieje na drogach. Oczywiście sygnały od kierowców, sygnały od mieszkańców przyjmujemy również, dlatego natychmiast ekipa drogowa pojechała zabezpieczyć ten teren.
Przedstawiciel Zarządu Dróg Wojewódzkich przyznaje, że z tak dużym uszkodzeniem dawno nie miano do czynienia.
I zmieniamy temat na bardziej optymistyczny. Konkurs, który zorganizowała nasza telewizja we współpracy z kanałem Jim Jam z okazji Dnia Matki, został rozstrzygnięty. Kilka dni temu do redakcji przybyli uśmiechnięci najmłodsi wraz z opiekunami, a każdy wyszedł z niej wygrany. Beata Piechota.
Dzieciakom towarzyszył stres. W końcu najmłodsi odwiedzili telewizyjną redakcję po raz pierwszy. Z pracami w rękach oczekiwano na swoją kolej, by wylosować nagrodę główną. Zadaniem dzieci było narysować cztery czynności, które najbardziej lubią robić ze swoją mamą.
Na spacerek.
Tu na spacerku jesteśmy, tak? A tu?
Robimy ciastka.
Ciastka pieczemy, jest nasza kuchnia, tu jest kot Maciek.
Lubi jeździć na rowerku, tak? Chodzić z mamą do lasu, zbierać kwiatki. No i że mamę bardzo kocha, no bo serduszek dużo narysowała.
Jak z mamą pisałam. Zrywam kwiatki, jak z mamą karmię gołębie.
Tutaj co narysowałeś?
Piłkę.
Mhm, gracie w piłkę, tak?
Mhm.
Konkurs był wspaniałą okazją do rozwijania wyobraźni dzieci.
Wydawało mi się, że to jest coś ciekawego dla dziecka.
Gdy przyszła pora losowania nagród, stała się rzecz niezwykła.
Zamieszać rączką i wyciągnąć jeden los.
Pierwsze podejście i od razu główna nagroda powędrowała do Damiana Bednarka. Przy okazji prezent otrzymała również mama chłopca.
Gratuluję, a to dla Ciebie nagroda.
Super.
Co wygrałeś, powiedz?
Taką torbę przenośną.
Fajnie jest?
Mhm.
Co będziesz woził?
Różne rzeczy.
Syn za bardzo dzisiaj nie chciał przyjść, bo się troszeczkę wstydził, ale wejście zrobił naprawdę fajne.
Bransoletka będzie pamiątką?
Będzie na pewno. Miłą pamiątką.
Tak naprawdę wszystkie dzieci wyszły z naszej redakcji wygrane. Każdy otrzymał upominki.
Co wygrałeś?
Malowankę taką.
Będziesz rysował teraz. Lubisz rysować?
Lubię. Co?
Co to jest, Wiktor? A co to jest?
Mm.
Kalkulator.
Kakukanto. Fajnie jest.
Dzieci na pewno będą pamiętały o telewizji Centrum przede wszystkim, bo dużo gadżetów z telewizji.
Mamy taką nadzieję. Już teraz zachęcamy do brania udziału w kolejnych konkursach, o których informować będziemy na naszej antenie.
W środę piątego czerwca zorganizowano spotkanie dotyczące ulicy Piłsudskiego. Krytycznych uwag dotyczących jej stanu musiały wysłuchać władze starostwa zarządzające ulicą, ale i do władz miasta skierowano wiele cierpkich słów. Kuba Niedziela.
W środę piątego czerwca w szkole podstawowej numer jeden odbyło się spotkanie dotyczące ulicy Piłsudskiego. Inicjator zebrania, prezydent Zgierza, tłumaczyła, że wielu mieszkańców nie wie, która ze zgierskich dróg administrowana jest przez władze miejskie, powiatowe czy wojewódzkie. Szczególne zamieszanie może wzbudzać przynależność ulicy Piłsudskiego.
Deklarowałam mieszkańcom, że podpisaliśmy porozumienie ze starostwem w celu remontu tej drogi. Natomiast potem no, starostwo wycofało się z tego, aczkolwiek deklaruję, że pewnie ta droga powstanie. I dlatego chciałam, żeby starostwo bezpośrednio powiedziało mieszkańcom, co dalej z ulicą Piłsudskiego.
Według porozumienia ulica powiatowa miała być wyremontowana przez miasto. Jednak deklarowana na ten cel suma stu czterdziestu pięciu tysięcy według władz miejskich nie starczałaby na pracę na wskazanym odcinku od pierwszego maja do wiaduktu. Starostwo porozumienie anulowało. Remont ulicy Piłsudskiego będzie jednym z pierwszych działań nowo powstałej powiatowej spółki infrastrukturalnej.
Mamy już szacunkowe wyliczenie kosztów na ten odcinek, bo nie stać nas w tym momencie zrobić to w całości, ale pierwszy odcinek będziemy realizować. Do końca sierpnia to już powinny być po przetargach wyłoniony wykonawca.
Mieszkańcy nie kryli niezadowolenia, że przewidziana jest tylko naprawa nawierzchni ulicy. Wskazywali na fatalny stan chodników i krawężników. Uczestnicy spotkania zwracali też uwagę, że przewidziany do remontu odcinek od pierwszego maja do wiaduktu to tylko fragment potrzebującej naprawy ulicy.
Jesteśmy bardzo zainteresowani budową ulicy Piłsudskiego i za mostem rozjazd między Szczawińską a Rembielińskiego. Też byśmy chcieli, żeby w ramach tego remontu też było to zrobione. No i barierki ochronne, które bardzo szpecą, jak się wjeżdża na Rudunki koło wiaduktu.
Powinny być porobione, wie pan, studzienki odpływowe, bo po deszczu to nie można przyjechać, proszę pana, od szkoły. A tu jest spadek od Piątkowskiej do, do Drewnowskiej.
Zgierzanie utyskiwali, że ośrodki władzy nie liczą się z ich zdaniem. Padały słowa o rozgrywkach, których konsekwencje ponoszą zwykli obywatele. Temat ten, jak się okazało, miał powrócić dzień później podczas spotkania dotyczącego ulicy Witosa.
Z Kubą jeszcze się nie rozstajemy, a i sporów dotyczących nieprzejezdnych dróg ciąg dalszy. Tym razem spotkanie dotyczyło ulicy Witosa na Proboszczewicach. Ulica miejska, jednak do przeprowadzenia jej remontu potrzebna będzie też zgoda starostwa. Co stoi na przeszkodzie wykonania prac? O tym za chwilę.
Ulica Witosa na Proboszczewicach. Temat fatalnego stanu nawierzchni, wody deszczowej spływającej na posesję i zagłębienia na środku ulicy, w którym utykają samochody, poruszaliśmy nieraz. Ostatnio obfite opady deszczu sytuację jeszcze pogorszyły.
Tylko można hamerem przejechać, bo w, w praktycznie żadnym samochodem osobowym się nie da. Tylko tam jest taka potężna wyrwa.
Mamy tu fotografie zrobione przez Straż Miejską, gdzie zostało auto utopione. Jest nawet kawałek chodnika widać, który już nie istnieje, bo po prostu został zalany. Jest widoczna wielka dziura, która miała prawie dziewięćdziesiąt centymetrów głębokości.
Podczas niedawnej blokady drogi krajowej, akcja ta miała zwrócić uwagę na problem mieszkańców Witosa, prezydent Zgierza przekonywała zgromadzonych, że miasto jest przygotowane finansowo do wyremontowania drogi. Utrudniać pracę miało jednak starostwo powiatowe, które nie wydało stosownego pozwolenia na budowę. W czwartek zorganizowano spotkanie mieszkańców z przedstawicielami władz obu szczebli. Starostwo uzasadniało swoją odmowną decyzję.
Zaproponowane przez prezydenta miasta Zgierza magazynowanie wody deszczowej w ulicy Ozorkowskiej i wybieranie deszczówki zgromadzonej poprzez wozy asenizacyjne, to są popularnie zwane beczkowozy, nie zostało zaakceptowane przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad.
Starostwo nie może wydać zgody na budowę ulicy, dopóki nie zostaną spełnione warunki odbioru wody opadowej z ulicy Witosa. Z tym zdaniem polemizowali przedstawiciele władz miasta oraz spółki Wodkan zajmującej się inwestycją. Wymagania starostwa miałyby dotyczyć innego wniosku, skupiającego się na dalszym etapie prac. Tymczasem, jeśli chodzi o budowę nawierzchni na ulicy Witosa, tu wszystkie wymagane przez starostwo dokumenty zostały przez miasto złożone. Zawiłości administracyjne postępowania i spory między przedstawicielami władz nie polepszyły i tak już napiętej atmosfery na zebraniu. Padło wiele cierpkich słów. O poprzedniej nawierzchni zniszczonej przez prace kanalizacyjne, o niedotrzymywaniu obietnic i ciągłym przesuwaniu terminów. I o tym, że władze powinny się porozumieć dla dobra mieszkańców.
Mówiąc kolokwialnie, co konia obchodzi, że mu wóz ukradną, nie? Miała być ulica zrobiona, nie jest zrobiona.
Pojawiła się w końcu ze strony mieszkańców propozycja odłożenia całościowego remontu Witosa z chodnikami, krawężnikami i łączami kanalizacyjnymi na rzecz jak najszybszej budowy nakładki asfaltowej.
Jej powstania starostwo nie musi zatwierdzać.
Wyrażacie wolę, że będzie to nakładka, a państwo ze starostwa twierdzą, że przy zgłoszeniu, jakie do nich trafi, nie będzie tutaj żadnego problemu. Zrobimy na ten moment nakładkę.
Jednak wszystkie strony zdają sobie sprawę, że to rozwiązanie tymczasowe i do tematu gruntownej przebudowy Witosa trzeba będzie powrócić.
A teraz zobaczymy, w jakim wydarzeniu będą mogli uczestniczyć zgierzanie w nadchodzący weekend.
Witam serdecznie. Wszyscy, którzy chcieliby sprawdzić, jak dobrze znają język obcy, będą mieli taką okazję. W najbliższą niedzielę, dziewiątego czerwca o godzinie dwunastej w Urzędzie Miasta Zgierza będzie miał miejsce wielki test języka angielskiego. Jest ze mną pani Bożena Ziemniewicz, która opowie więcej o wydarzeniu. Witam.
Kłaniam się Państwu, Bożena Ziemniewicz, jestem prezesem British Center, które w tym roku w Łodzi, Zgierzu i Aleksandrowie Łódzkim organizuje ten wielki test. Wielki test jest przedsięwzięciem ogólnopolskim. Ma służyć promowaniu idei uczenia się języków obcych. Dotyczy póki co języka angielskiego, ponieważ język angielski właściwie trudno nazwać obcym. Spotykamy się w najbliższą niedzielę w całej Polsce, w Zgierzu o godzinie dwunastej. Przychodzą do nas osoby w różnym wieku, ale od drugiej klasy szkoły podstawowej. Oczywiście dla dzieci ze szkoły podstawowej przewidzieliśmy osobny sprawdzian, natomiast osoby powyżej szkoły podstawowej piszą jeden sprawdzian przygotowany przez bardzo profesjonalną instytucję, a mianowicie przez Macmillan Education. Dla nas, dla British Center jest to o tyle ważne, że tu w Zgierzu pracujemy z Państwem od piętnastu lat, więc mamy swój jubileusz. Mamy nadzieję, że spotkamy się na naszym, spotka- na naszym niedzielnym spotkaniu w licznym gronie, bo przewidzieliśmy mnóstwo wspaniałych nagród, między innymi wycieczka do Parlamentu Europejskiego. Taki test pisany jest już po raz drugi. W roku ubiegłym również w Zgierzu go prowadziliśmy. Uczenie się języków obcych jest istotne przede wszystkim dla młodych ludzi, którzy mają przed sobą podjęcie wyzwań związanych z pracą, bo uczymy się nie tylko po to, by na wakacjach zamówić sobie dobre jedzonko czy porozumieć się na lotnisku, ale przede wszystkim uczymy się języków obcych po to, by w przyszłości otrzymać lepiej płatną, ciekawszą, bardziej satysfakcjonującą pracę. Dlatego partnerami British Center w tym przedsięwzięciu są instytucje z otoczenia biznesu, czyli nawiązujemy współpracę z pracodawcami, by być może w przyszłości ułatwić uczestnikom testu dotarcie do nich właśnie. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich w najbliższą niedzielę i mam nadzieję, że nikogo z Państwa nie zabraknie na tym spotkaniu. W ręku trzymam zaproszenie, zaproszenie dla pani prezydent Iwony Wieczorek, która też obiecała z nami być.
Zachęcamy wszystkich, by przyjść i sprawdzić swoją wiedzę.
Ostatnie deszczowe dni przyniosły szereg przypadków, gdy woda zalewała piwnice i dostawała się przez progi do mieszkań. Tym razem skupimy się jednak na problemie zgierzanina mieszkającego na ostatnim piętrze bloku. Z powodu nieszczelnego dachu panu Maciejowi trzeci rok z rzędu zalewa sypialnię. O szczegółach Kuba Niedziela.
Ulica Parzęczewska, osiedle Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Dwa bloki odgrodzone siatką, własny parking, kotłownia i kolektory słoneczne. Na blokach dach. Chroniący od deszczu, choć akurat z tym zdaniem niektórzy lokatorzy polemizują. Pan Maciej od trzech lat walczy z wodą cieknącą z sufitu.
Zalewa tak średnio dwa trzy razy w roku, czyli przy wiosennych deszczach i w okresie zimy, kiedy śniegi zaczynają topnieć, no to automatycznie zalewa cały dach. W związku z tym, że ten przeciek jest nad łóżkiem, woda leci mi po prostu na głowę.
Pierwsze przypadki nieszczelności dachu miały miejsce w roku dwa tysiące dziesiątym. W ciągu trzech lat przedstawiciele T B S u czterokrotnie odwiedzali mieszkanie pana Macieja. Oględziny skutkowały doraźnymi pracami naprawczymi. O skuteczności remontów najlepiej świadczy fakt, że co pewien czas trzeba było je ponawiać.
Trudno jest znaleźć to miejsce, z którego woda mm, przecieka do danego mieszkania, ponieważ spadki mogą spowodować, że woda podcieka z większych odległości, niż by mogło na to wskazywać położenie mieszkania.
T B S tłumaczy, że organizuje naprawy, a pan Maciej dodatkowo dostaje za zalewaną sypialnię pieniądze.
Za każdym razem, którym zgłaszał problem z cieknącym dachem, otrzymywał odszkodowanie z ubezpieczenia T B S.
Tyle, że otrzymywane odszkodowania nie są dla lokatora rozwiązaniem. Mniejsze uszkodzenia usuwa na własny koszt, szczególnie że administracja nie zawsze reaguje na jego pisma.
Opieszałość była T B S u na tyle duża, że nawet w większości przypadków nie było odpowiedzi z ich strony.
Sprawą zainteresował biuro poselskie Artura Dunina, które w jego imieniu zapytało o przyczynę nierozwiązywania problemu. Odpowiedź z zeszłego roku brzmiała: brak pieniędzy.
Nie ma funduszy na akurat na modernizację dachu, bo dopiero co były modernizowane panele, panele słoneczne.
Biuro przygotowało kolejne pismo z prośbą o rozwiązanie problemu. Poinformowani o sprawie także i my postanowiliśmy zapytać, czy jest szansa na całościowy remont dachu. Tym bardziej, że problem nieszczelności nie dotyczy tylko pana Macieja. Podobne zacieki pojawiły się także u sąsiadów.
Przygotowujemy się do generalnego remontu dachu, do konserwacji tego dachu i wydaje mi się, że problem przestanie istnieć definitywnie.
Myślę, że takim bezpiecznym terminem to będzie miesiąc lipiec.
O ile pogoda pozwoli na wykonanie prac, dodają w administracji. Jeśli nie pozwoli, problemy pana Macieja rozpoczną się na nowo.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Już za chwilę gość tygodnia, w którym poruszymy temat trudnej, by nie powiedzieć tragicznej sytuacji Młodzieżowego Domu Kultury w Zgierzu. Następnie prawo pod lupą poświęcone wyjazdom wakacyjnym, a na koniec zapraszamy na relację z wystawy artystów amatorów, która miała miejsce w Spółdzielczym Domu Kultury S E M. Proszę o pozostanie z nami.